I tak dalej, bo to zagraża partii i tak dalej. No ale dobra, to są wydzielony świat, ale nawet wiemy, że, że ludzie się bali, zarówno ci, którzy w tysiąc siedemset pięćdziesiątym piątym roku było wielkie trzęsienie w Lizbonie, bar-, najbardziej religijne miasto w Europie, była panika, ludzie się bali, zarówno ci, co zostali w kościołach, bo myśleli, że w kościele, no dobra, będę przynajmniej zbawiony, jeżeli tam się na mnie zawali, to lepiej być w kościele, ale inni uciekali z kościoła, więc wiemy, że była panika w obie strony i że ci bardziej ufający Bogu i ci mniej ufający Bogu podobnie, podobnie dz-, działali. No ale znowu nie znamy szczegółów. Natomiast co jest ciekawe, wszyscy, e, podróżnicy europejscy odwiedzający zarówno ci religijni, jak i niereligijni w osiemnastowieczną Turcję, i tam co chwilę były zarazy, bo tam ciągle było sanitarnie nie teges. To w osiemnastym wieku w Turcji zauważono, że i tutaj tam pal sześć Europejczyków, bo tam powiecie, że fon, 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 deistyczni podróżnicy, sceptycy religijni z elit, którzy sobie plum, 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 plum podróżowali. A no nie, bo zauważono, że Grecy się strasznie bali, wydzierali się i tak dalej, jak przychodziła, przychodziła, e, zaraza. G-, Grecy się strasznie bali z, z Fanaru, natomiast, e, Tur-, Turcy przyjmowali to podobno z fatalistycznym takim spokojem i zobojętnieniem. No właśnie, fatalistycznym spokojem czy zobojętnieniem. Więc tak naprawdę my niewiele wiemy. Faktem jest, że ten gen ryzyka, że a to złapię chorobę, że tam trudno, on troszkę nam uleciał, ale to może wynikać z czegoś innego niż, e, to, że Bóg uleciał. To może wynikać na przykład z hekatomby drugiej wojny światowej, albo z, e, Shoah, albo coś takiego. Prawda? Że za dużo już było śmierci, więc teraz już chronimy życie za wszelką cenę. To może z tego wynikać. To nie musi być wcale to z tym ateizmem. Ja tylko mówię, ja nie wiem. Na przykład dziwi mnie, że to takie oczywiste wydaje się, e, tym dwóm panom, o których wspomniałem, nie? No, to tyle.